Cześć i czołem, MaksOn z tej strony i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie grali w Super Mario Bros. Wonder. Dobrze usłyszeliście, drodzy widzowie. To już jest pora, żebym w końcu zagrał w tę grę, a będzie graczy dwóch, bo gra ze mną mój młodszy brat Mikołaj. Przywitaj się, stary.
Hej.
Dobra, podłącz się na chwilę. Będziemy grali w Super Mario Bros. Wonder i zobaczymy, jak nam pójdzie. Czy dobrze, czy źle. Dobra, ja zagram sobie jako Mario, moja ulubiona postać.
A ja jako Luigi?
Czekaj, co? Nie rozumiem.
Co?
No, że Mario ma inny głos niż powinien.
A czy włączyć Luigi'ego?
Wiesz co, może, żeby nie tracić życia, to może zagraj jako Yoshi, wiesz?
Mówię Luigi?
Możesz jako Luigi, jak chcesz. On też ma taki inny głos, Luigi. Dobra, ale zagrajmy sobie w Super Mario Bros. Wonder. W każdym razie, jeżeli filmik wam się spodobał, to napiszcie w komentarzu i dajcie lajka. Nie zapomnijcie także wbić subskrypcji. A my właśnie znajdujemy się w Kwieścistym Królestwie, gdzie znajduje się tuż przy granicy Grzybowego Królestwa. A władcą tej krainy jest książę Florian. No cześć, hey there. Impreza jest tam. Hopa! Ha, ale fajnie. Też powinieneś spróbować, stary. Dobra. No to idziemy, Mikołaj. Rozpoczynamy swoją przygodę życia w grze Super Mario Bros. Wonder, drodzy widzowie. Jesteście podekscytowani? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu i dajcie lajka. A my znajdujemy się tuż przy kwieścistym zamku. A tutaj jakiś cudowny kwiat, jak ze zwiastunu. Książę Florian to chyba ta gąsienica. <laughs> Namaste, księciu. Co mówi? Widziałem orła cień. O nie, to Kejmek chyba. To może oznaczać tylko jedno. Bowser! Ta stara rura znowu tu przyszła. Co zamierzasz? Nie, czekaj, czekaj, nie dotykaj te... Go! Kurde, a jednak dotknął. I stał się taki. Zabrał zamek i się zmienił w zamek. I teraz pierdzi oparami ze zamku. <laughs> O Jezu. Zobacz, jaki on ogromny.
Wow.
Biedny. O rany.
Tak, uciekaj, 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 jeżeli chcesz nadal żyć.
O nie, no znowu te pierdy.
Ratunku, help! O rany, biedaczek. Biedny książę Florian i jego poddani. Czy to był król Bowser? Jak on mógł zabrać nasz cudowny kwiatek i nasz kwieścisty zamek też? Nie mogę uwierzyć, że on się zmieszał z naszym przepięknym zamkiem. Tak. To po prostu brzydkie. Bowser zrobi wiele złych rzeczy, jeżeli go nie zatrzymamy. Spokojnie, księciu, my ci pomożemy. Obiecałem, że będę ratował wszystkich. Nawet was. Pomożesz nam? Dziękuję. Ja będę twoim pomocnikiem, jeżeli nie masz nic przeciwko. Daj mi tylko... Co ci dać? A! A to! Dobra. No to lecimy. O, Yoshi, Nabbit, siema. Wierzę w ciebie, mówi kwiatek. I dobrze, że w nas wierzysz. Dobra, ładowanie, wczytywanie. Pipe Rock Plateau.
Mogę coś zobaczyć?
Co chcesz zobaczyć?
Mogę coś zobaczyć? Nie, tam nie da się tam.
Ej.
Ej, pan.
<laughs> Czekaj, ja też to zrobię.
<laughs> Szkoda, że tam nie można iść.
No dobra, ale dopiero jak skończymy ten level. Welcome to the Flower Kingdom. Witamy w Kwieścistym Królestwie. Jesteś gotów czy nie?
Tak.
Ej, patrz. Onward and upward. Dowiedziałem się, że to słowo znaczy naprzód i w górę. Ej, patrz! <laughs>
Jak ty się pospieszasz?
Przytrzymaj lewy przycisk.
Jaki?
Ten. Ej! Ej, a patrz na to. <laughs> Haha! I tak cię zabiję. Dobra, idziemy tędy. O nie!
Czekaj, ja wiem. Tam jest ważne coś.
O nie, zgubiłem czap.
Patrz. Czekaj.
Co za przepiękne. Umiesz skakać normalnie?
Patrz. No umiem.
Zrób tak. Okej, nie chcesz to.
No i patrz!
A, dobra! Dobra, chodź, idziemy. Dobra, jesteśmy.
Co tam jest?
Owoc słonia! Bierz go! Wowi zawi!
Wow!
<laughs>
Dobra.
Jak się atakuje?
Naciśnij prawy przycisk.
A, już wiem.
Mam jeszcze parę owoców słonia.
Rzut, rzut, rzut.
Ale na razie chodź, idziemy.
Rzut, rzut, rzut.
A! Kurde, straciłem moc! O nie, jesteś tuszkiem!
Nie no.
Widzę.
O, jestem słon. O nie no.
Daj mi się zmienić, bo ja... Weź przestań tak ciągle umierać, bo stracimy życia przez ciebie.
No ja próbuję.
Płyń do mnie szybko, płyń do mnie, płyń do mnie! Speed up, speed up!
No.
Dobra, mamy tego coina. Chodź, idziemy. Tylko staraj
No co ty robisz?
się następnym razem nie umierać. Ej, a tutaj co jest? O, kolejne owoce słonia, bierz!
Tak.
Dobra, lecimy.
U.
Wow! Chodź, stary, idziemy.
Ta.
O rany! Leć!
Wow.
Biegnij! No biegnij, stary! Nie umiesz biec?
Czekaj.
Nie umiesz biec, stary? O nie, szybko!
O ja.
Chyba rozumiem. Hop! Dobra, mamy to. Wszystkie trzy monety mamy. Ej, tutaj da się zanurkować? Da się. Gdzie ja jestem? A jesteśmy tutaj.
O!
Dobra, zbieraj, zbieraj tyle, ile się da.
Wow!
Dobra, wchodzimy.
Ha, ha, ha.
Wchodź ze mną.
Aha.
A dobra, tak się wchodzi.
Czekaj, muszę coś zobaczyć.
Na razie chodź, idziemy, musimy... Co to? You've got a Wonder Seed.
No czekaj, czekaj.
Nie ma za co. Ała!
Wow!
Na razie grzybka jeszcze nie możesz zbierać. O, ale cud. Hop. Skacz. Tak na great, że tak powiem. <laughs> I że jak tutaj było napisane.
Ej, a, tak szybko.
Zobacz, ile mamy wody w trąbie.
Tak szybko.
<laughs> O, zdjęcie. Fajne. Dobra, ten level ukończony. Okej, czyli mamy cudowne nasionka. I książę Florian mówi, żebyśmy poszli zebrać trochę więcej. Piranha Plants on Parade?
To jest mój ulubiony!
Czekaj, tutaj jest menu. Można sobie zmienić postać.
O, to ja może sobie zmienię na nic.
Może na Yoshiego.
Nie.
Bo słuchaj, bo skoro jesteś takim troszkę cieniasem, to...
Ale w ogóle nie ma straconych rzeczy.
Dobra. Masz rację. Ej, patrz na to. Widzisz tego?
No.
Ej, patrz! Widzisz tego coina tutaj? O, zobacz. Zobaczcie, drodzy widzowie, tam jest ten.
Ej, nie można go zdobyć.
Może gdzieś tu jakieś sekretne wejście jest.
Rura!
Może rura właśnie. Nie, tutaj nie.
Nie. Ej, bab.
O, kwiatki! Bierz je, dopóki nie stoi.
No, dwa owoce.
O nie, o nie, uważaj, uważaj. Pa, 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 ra, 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 tu, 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 ru, tu, ru, tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, ru, ru.
Zabijam już.
Ej, a może tu? Ej, patrz! Tutaj można wejść do środka.
Wow! Wow, wow, Zoe!
Śmiało, wchodź, stary. Mamy jeszcze więcej kwiatów.
Wow!
Chodź.
Nie, no.
Dobra.
Mój owoc jest tam.
Dobra, mamy dodatkowe życie.
Okej, chodź.
Już lecę.
Hops, hops, hops. Ej, ja jestem nadal tu.
Tak, mogę się tędy dostać. A co ci to? Uważaj. Tutaj jest. O, kolejne kwiaty.
O!
O! Uff.
Boże, tutaj jest takie coś.
O nie. Ej, widziałem Wonderflower. Dawaj, zbieramy to. Co? Co? Piranha Plants poważnie? Uważaj! Ej, nie niszcz ich. Bo oni śpiewają fajnie. O nie!
O Boże, co mnie zabijają?
Dobra, chodź, idziemy.
Chciałam być wow i Zoe.
Uważaj. Przestań ich zabijać.
Nie lubię ich. Au.
Pa, pa, pa. O! Mamy Wonder Seed.
No i zginął.
Ha, zabity. Idziemy.
Monety tam są!
Co?
Monety tam są po nim.
A, dobra.
Dmucha, dmuch.
Chodź, idziemy.
Szkoda, że nie mamy owoców słon.
Już myślałem, że już umarłeś. Olomo molosinge. Hop! Dawaj, teraz ty.
Czekaj.
3.
No co ty robisz?
Ja nic! Samo się zrobiło. <laughs> Tun, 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 tu, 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 tu. Fajnie się w to gra. A myślałem, że strzeli ogniem w kwiata czy coś.
Nie wiem. No nareszcie możemy co.
Następny poziom.
Patrz, czekaj, zobaczmy tam. Ej, nie, dalej nie możemy iść.
Scam Skidder... Co?
Nie wiem co.
Nie rozumiem tego.
Ja też.
Ej, patrz, widzisz tego księcia Floriana skaczącego? <laughs> To chyba są ci skidramsi cali.
Ej!
Nie da się tego. Chyba że da się... O ta. A nie, dobra. Chodź, idziemy dalej. Aj!
Czekaj!
Co? Czekaj. Wtedy się nie da wejść, stary. Widzisz?
Co to jest taki zatek jak w Super Mario Bros. Film? Nie wiem.
Nie jestem pewien. O, słoniek!
O! Tak!
Dawaj tego słonia.
Słoniek!
Dobra, siema, stary.
Wow, wow, zawi!
O. Chodź, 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 stary.
Nie chcę go.
Dorwę cię. Kurde.
O ja!
Ale na szczęście mam jeszcze...
Ej! Trąbą się da to rozwalać! Czekaj!
Gdzie jesteś? Gdzie ty?
Sekret!
Bierz go!
Nie no, straciłem.
Ja też. Dasz radę tędy.
Pocać!
Mam pomysł. Nie da się skakać na gracza.
Czekaj! Podejdź tu! Podejdź do mnie!
Dobra, chodź.
Nie!
No nie da się tej monety zdobyć, sorry, stary.
Okej, poszukajmy czegoś innego.
Dobra, po prostu chodźmy dalej.
Nie.
Chodź tu. Cwaniaczku.
Mogę przesuwać rury.
Ale numer.
No i zginął.
Przygnieć go.
Ej!
Oj, fajnie, monety. Dobra,
Ale że nie musimy przesuwać rury, aby zdobywać monety.
Dobra. Trafiło mi się znowu jakiś badzie. Akurat dobrze, bo muszę.
Czekaj! Czekaj! Czekaj, czekaj! Czekaj, czekaj, czekaj!
Dobra, co?
Monety. Szybciej.
Zbieraj szybciej te monety. Musimy zdobyć tych cwaniaków. Kurde.
Nie no, nie możemy się tam dostać.
Weź przestań, bo ja chcę grzyba.
Nie no, ja teraz trafię.
O. O nie. Bierz tego cwaniaczka! Jesteśmy niezniszczalni!
Ja nie. Ja nie! No tak!
Ratuję cię!
Szybko! No i zginąłem.
Nie, nie zginąłeś. Właśnie, że nie zginąłeś. Bierz tego cwaniaka! Jest! Udało się. Mamy to. Już czas mijał. Szybciej! Kurde, tylko na fantazji. Skacz! Masz zamknięte oczy, stary. Dobra, ale nieważne. Ważne, że udało nam się ukończyć poziom. Bye, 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 bye.
O.
Nie widać nas zbyt dobrze w tym.
Idziemy dalej. O ja.
O Jezu! Oho, ho, ho! Czy to nie jest śmieszne? Kwieścisty zamek jest mój. I mam dużo mocy. Czuję, jak jest, że jak staje się coraz silniejszy i silniejszy, i silniejszy, i silniejszy, i silniejszy, i silniejszy. Niedługo wszystko będzie moje. Ha, ha, ha.
Ha, ha, ha. Czy coś w tym stylu?
Kurde, jak ja zgadłem, że się zaśmieje? To nie jest dobrze, Bowser. Musimy go powstrzymać. Propeller flower? Co to jest propeller flower? Zaraz zobaczymy. Niezłe to. Dobra, teraz będzie boss czy coś w tym stylu?
O! Nie.
Uciekł skubany.
Nie no. Nie, nie no, nie no, gdzie Idzie.
Aha, czyli to jeszcze nie koniec. Gdzie ty idziesz, cwaniaczku? I aż tam jest boss? Bowser Junior! Aha! Mój tato jest teraz zamkiem. I nikt go nie powstrzyma, hehe. Oj, to się jeszcze okaże. Zaczekajcie, drodzy widzowie, my skończymy wszystkie levele i się rozprawimy z bossem. Dobra, drodzy widzowie, udało się. Jesteśmy przy bossie w tym levelu. Jeszcze wybiorę sobie badges jakiś. Okej, startuję z tym. No dobra. Fuj. Na co ja patrzę? Na zamek teraz. Bo zamek teraz wygląda... O nie! Straszna moc!
Ej!
Połykaj je! Połykaj! Umiesz połykać, prawda? Nie umiesz połykać. Dobra, bierzmy ten cudowny.
Umiem!
To połknij tego.
Nie.
Próbujesz zjeść swój nos, czy co? O, słoń!
<laughs> O,
Ty nie możesz być słoniem jako Yoshi. Nie no, kurde, ta wstret.
ja zaczekam, aż będę Luigi. Ale nie bierz tego, okej?
Dobra, op. A masz? A masz? A masz? Haha. Uważaj, tylko nie dotykaj tej lawy. Można tędy nurkować? W ogóle? Nie.
Czekaj, tam, tam, tam!
Nie. Nie. Tam nie można też nurkować. Ci pokażę. Twoje kości. Twoje biedne...
Wejdź na mnie, wejdź, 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 wejdź na mnie, ja cię podwiozę.
Widzisz, nie da się wejść. Dobra. Twoje kości. Twoje biedne kości. Nie, ja ci nie ufam.
Nie bierz tego mojego, tego jak się będę Luigi.
A, dobra. Ach, chcę być słoniem znowu.
Nie no, co ty?
Hej! Dobra, po prostu nie będę używał tego.
Spaliłem się.
Dobra, chodź szybko, chodź szybko do mnie, chodź szybko do mnie, chodź szybko do mnie.
Spaliłem się.
Dobra. Teraz musimy jakoś dostać się tutaj.
Słoń mój!
Ale jak? A, przez rurę, dobra.
Co to, grawitacja?
Boże! Stań jak dotknie tego.
A!
Au! Co ty?
Dobra, szybko uważaj. Nie, ja nic. To przez tę całkowitą grawitację, czy cokolwiek to jest. Dobra, ja na ciebie nie będę czekał, zostaniesz duchem, to ja cię uratuję. Ach.
Nie bierz mnie.
Dawaj mi słonia, dawaj mi słonia.
Ale nie bierz więcej słonia.
Nie biorę twoje więcej słonia.
Moje słonia.
Cyk.
Ej, ej, ej!
Tutaj dam radę? Hop! Dobra, żyję. Chodź szybko!
Nie mogę.
No to chodź szybciej. O!
Spaliłem się kwasem.
Szybko, szybko, no to szybko, szybko. I Wonder Sea...
Ja załapałem go.
Dzięki, stary, uratowałeś mi tyłek. Chodź, idziemy. Dziękuję.
Miał być dla mnie.
No wiem, ale jesteś Yoshi, a nie Luigi.
Okej, okej.
Wcześniej byłeś Luigi, mi ciągle umierałeś. Dobra.
Słoni to dla mnie.
Kurde! Po prostu weźmy tego grzybala i chodź. W ogóle zmienił się dźwięk nurkowania do rury.
No wiem.
O, Bowser Junior, siema stary, co chcesz? Myślisz, że mnie zatrzymasz? Okej, to się z tobą zabawię. Ten pałac jest bardzo przerobiony dzięki mocy taty. Nie ma mowy, że mnie przebijesz, ale będzie śmiesznie. Dobra. O nie, uważaj, jest skorupą. Chociaż ty...
Ej, ja nie przy... Co do... Wejdź na mnie.
Nie. A masz! Kurde! A masz!
Niam, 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 niam. Ja tylko będę atakować tam.
Haha, mówiłem, że cię... Co się dzieje? O nie, stał się straszny! Ale nie szkodzi, bo teraz my jesteśmy duzi.
Haha.
No i co teraz, gnojku?
No jak. <laughs> O Boże.
Yoshi!
Wejdź na mnie.
Ej! Nie uciekaj mi! Ała!
<laughs> Sorry.
Uważaj! Łap go!
Ja wystawiłem język.
Jest!
A ja umiem tak zrobić.
O nie, teraz jesteśmy bardzo mali.
Ja nie przeczuwam! Nie! Ja i tak nie przeczuwam. Hej, hejo. Nawet nie wino.
Jajdź!
Niam, niam, niam.
Tak! Udało się, drodzy widzowie! Udało nam się go zniszczyć. I co teraz zrobisz? Uciekniesz po prostu. No tak.
Przez ścianę?
Nie wiem. Co to jest? You got a Royal Seed? To tym razem nie Wonder Seed, tylko Royal Seed. Czy jakoś tak. No dobra, ale wróciliśmy do zamku. A, dobra. Teraz ten pałac, co został opętany, jest teraz normalny. No dobra. W każdym razie nam się udało. I tak impreza Maria naprawiła pałac. Dzięki Royal Seed. I czy mogą... Widzimy się niedługo. No tak, mówi kwiatek.
O, że Bowser zabrał jej seed chyba? Nie wiem.
Dobra, więc teraz mamy Royal Seed. Ale fajnie. Fajnie się gra. Dobra, teraz idziemy do jakiejś Petal Isles.
Świat inny.
Tak się nazywa ta wyspa? Petal Isles. O, ja cię kręcę. Haha, nikt nie przejdzie przez moje chmurzaste Piranha Planty. Kurde.
Może Stefanie.
Dzięki Royal Seed możemy go pokonać. Tak, możemy go pokonać dzięki Royal Seedowi. Haha. Jeszcze wszystkiego się dowiesz, cwaniaczku. Ja cię jeszcze pokonam, zobaczysz. No dobra, drodzy widzowie. Jakimś cudem nam się uda pokonać Bowsera. A my na razie kończymy ten odcinek na dzisiaj. Jeżeli filmik wam się spodobał, to napiszcie w komentarzu i dajcie lajka. Nie zapomnijcie także wbić subskrypcji na mój kanał, a my się widzimy niedługo. Cześć!